Zniesienie poddaństwa, upodmiotowienie mieszczan, nadanie praw chłopom, przygotowanie ustroju według zasady Monteskiusza na władzę wykonawczą, ustawodawczą i sądowniczą było niewątpliwie kamieniem milowym w rozwoju polskiego prawodawstwa. Ale było też ostatnim tchnieniem tego tworu, który był pierwszą Rzeczypospolitą. Naszej pierwszej ojczyzny wielonarodowej, poturbowanej przez zaborców. W przedziwnym splocie historii Rzeczypospolitej tak było od zawsze, że pomiędzy tymi, którzy dbali o pozytywny rozwój i tymi, którzy uważali, że Rzeczpospolita jest tylko mirażem, zawsze była dysputa. Bo przecież Konstytucja trzeciego maja już wkrótce została przekreślona przez dzieło Targowicy. Bo przecież jej instytucje nie trwały wiele. Wkrótce potem Sejm unieważnił postanowienia Sejmu Czteroletniego. Ale dzisiaj, z tej perspektywy, z tych dwustu dwudziestu pięciu lat, z tej pedagogiki dobrej historii Polski, poczynając od księdza Skargi, przez Frycza Modrzewskiego, po Jana Zamoyskiego i Hugona Kołłątaja, możemy powiedzieć, że Konstytucja trzeciego maja jest w polski duch wpisana, że jej instytucje przetrwały właśnie w myśli, w myśli narodowo-wyzwoleńczej, w kontinuum polskiego czasu, polskiej przestrzeni, polskiej myśli.
Kiedy w dwa tysiące czternastym i dwa tysiące piętnastym nasza konstytucja była wpisywana na listę UNESCO jako jeden z najważniejszych dokumentów upamiętniających myśl prawodawczą, a wkrótce zaraz jako jeden z dwudziestu najważniejszych dokumentów historycznych, to jest to potwierdzenie tej myśli, o której twórcy Konstytucji trzeciego maja u zarania zebrali się, żeby ją uchwalić. O to, że dobre prawo, stojące na straży obywatelskiej myśli, że sprawne państwo, dobra gospodarka są oknem na przyszłość naszego narodu. Chciałbym serdecznie podziękować wszystkim, którzy dzisiaj tak radośnie świętują trzeciego maja.
Witaj dniu trzeciego maja, który wolność nam zwiastujesz, pierzchła już ciemiężców zgraja, Polsko dzisiaj triumfujesz. Witaj maj, piękny maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, piękny maj, u Polaków błogi raj.